Witam Ciebie, cudowna istoto. Spotykamy się tutaj, teraz, aby wspólnie znaleźć się w tym stanie, który nazywam błogostanem. Co to znaczy błogostan? Uczucie przyjemności, radości, spokoju. Błogostan, błogi stan, bogostan, boski stan, stan Boga. Myślę, że stąd wzięło się to słowo błogostan. Kiedy jesteś w uczuciu medytacji, w takim uspokojeniu i ten twój oddech się zwalnia i czujesz taki luz. Niektórzy powiedzą, że w tym momencie podnosisz swoje wibracje. Ale moja <laughs> przyjaciółka powiedziała mi, że czemu tak mówić, czemu mówić wibracje? Błogostan, po prostu. Zastanowiłem się nad tym i pomyślałem, że ona ma rację. Błogostan. Stan Boga osiągasz, kiedy się uspokajasz, kiedy jesteś w pełnym stanie relaksu, zadowolenia. Nie myślisz o codzienności, o tym, co było, o tym, co będzie. Możesz mieć jakieś bardzo przyjemne wizje. Możesz sobie nawet wspomnieć coś, co w twoim życiu było takie cudowne i niepowtarzalne. Coś, co rozpiera i raduje twoje serce od środka. Takie wspomnienie też wprowadzi cię w stan błogostanu. I cóż daje taki stan? Przede wszystkim to, że otwierasz się na zupełnie inny sposób myślenia. Zwalniasz i pozwalasz mówić temu, co jest wewnątrz ciebie. Otwierasz się na ten stan Boga. Wyrażasz się w zupełnie inny sposób. Możesz to robić nie tylko leżąc, medytując.
Możesz oglądać film i wprowadzić się w taki stan rozluźnienia. Skupić się na pewnych fragmentach tego filmu. Kiedy zacząłem to <laughs> robić, okazało się, że zupełnie inaczej patrzyłem na ekran. Skupiałem się na pewnych elementach. Na przykład na szafie, która była gdzieś tam w tle, na jakimś poszczególnym słowie. Zaczepiałem się na szczegółach, nie na takim ogólnym zarysie i tym obrazie, który był. To było bardzo ciekawe. Możesz wykonywać różne czynności i czuć ten błogi stan. Jesteś wtedy bardzo głęboko w tu i teraz. Myślę, że warto to ćwiczyć, bo będąc w tym stanie, wszelkie twoje wewnętrzne wyobrażenia bardzo łatwo mogą się zmaterializować, ponieważ ten świat, który widzisz, myślę, że to jest iluzja, którą wytwarzasz ty sam. Widzisz to, z czym się naprawdę synchronizujesz, co jest wewnątrz ciebie. Bardzo prosty przykład. Lubię na przykład <laughs> oglądać filmy postapokaliptyczne. Gdzieś mnie to kręci. W takich filmach wiadomo, następuje jakaś katastrofa najczęściej. Świat jest na progu życia i śmierci. I ludzie walczą o przeżycie. Dlaczego oglądam taki film? Bo lubię takie coś oglądać. Bo lubię na to patrzeć. To znaczy, że w jakiś wewnętrzny sposób to mnie pociąga. Ja się z tym synchronizuję. To mi się podoba. Ja wiem, że to jest film. Właściwie, że to jest jakaś fikcja. Ale w głębi duszy wybrałem akurat, w głębi duszy. Wybrałem ten film, żeby go obejrzeć. Pragnąłem go zobaczyć. Nie komedię, nie jakiś film romantyczny, nie dokumentalny, ale postapokaliptyczną wizję. Nie ma się co dziwić, że jeżeli tobie się to podoba i z tym się synchronizujesz, to potem objawia się to w twojej rzeczywistości. Myślę, że to nie jest przypadkowe.
Sprawdź, jakie filmy lubisz oglądać, które cię kręcą. Czy to są horrory? Zastanów się nad tym. Coś w tym jest. Oczywiście obejrzenie filmu to jest tylko pewien fragment tej rzeczywistości, z którą się synchronizujesz. Wiadomo, że nikt nigdy nie ogląda ciurkiem takiego samego filmu. Zawsze wybieramy różne rzeczy. Ale horror czy film postapokaliptyczny jest jednym z elementów tego, co pragniemy zobaczyć na ekranie. Wyświetlamy to potem na ekranie naszego tak zwanego rzeczywistego świata. Kiedy jesteś w stanie Boga, czyli w błogostanie, możesz głęboko zajrzeć w to, co jest twoim pragnieniem i zobaczyć, z czym się synchronizujesz. Jeżeli jesteś w błogostanie i zobaczysz wewnątrz siebie cudowny obraz rajski, wspaniałe rośliny, niesamowite zwierzęta, nawet nierealne, to w tym stanie będąc, twoje fale mózgowe są w innej częstotliwości, prawdopodobnie już nie jest alfa, tylko jesteś gdzieś w granicach fal teta i wchodzi to w twoją tak zwaną podświadomość, w twoje wyższe ja, którego nie można tak po prostu przegadać logicznymi słowami, bo ono tego nie rozumie. Ale wtedy synchronizujesz się z pięknymi obrazami. Więc nic nie stoi na przeszkodzie, aby taki cudowny świat wyświetlał się tobie w tak zwanej rzeczywistości, codzienności. To zależy od ciebie, co jest wokół ciebie. Odkryj to, co masz w środku, z czym naprawdę się synchronizujesz. Nie to, czego pragniesz. Bo to, czego pragniesz, to jest, powiedzmy, że taka gra ego. Ale poczuj to, z czym naprawdę wewnętrznie się synchronizujesz. Czy lubisz oglądać drastyczne sceny? Przemyśl to.
Jeżeli dojdziesz do takiego momentu i powiesz, nie, nie chcę oglądać tej przemocy, nie chcę oglądać tego horroru, nie chcę się bać, po co mi to? Denerwuje mnie to, ja się z tym nie synchronizuję. To jest chyba taki pierwszy krok do jakiegoś takiego wyczucia, że nastąpiła w tobie wewnętrzna przemiana. Bo to ci już jest niepotrzebne, ty tego nie potrzebujesz. Więc to nie musi się wyświetlać w twojej tak zwanej iluzorycznej rzeczywistości. Medytuj. <laughs> Właściwie wyciszaj się. Wyciszaj się. Staraj się być jak najczęściej w stanie błogostanu. Wtedy wszystko będzie się rozjaśniać. Wszystkie odpowiedzi będą przychodziły. Pytania, które będą się pojawiały w twojej głowie, będą natychmiast znajdowały odpowiedzi. Nie trzeba ich szukać w książkach, ani w telewizji, ani u żadnych mędrców, bo wszystko, co jest potrzebne i cała wiedza jest już w tobie. Wystarczy, że się zsynchronizujesz z tym, że ona do ciebie przychodzi. Najlepiej to zrobić w stanie tego uniesienia, kiedy twoje fale mózgowe zupełnie inaczej pracują. Twoje ego wtedy jest zagłuszone i nie przemawia. Nie ma tego bombardowania myślami. Nie musisz przed nimi uciekać, nie musisz się nimi zastanawiać. Nie musisz ich obracać w głowie i wałkować. Nie. Będąc w tym stanie takiego zmysłowego upojenia, osiągniesz znacznie więcej. Wtedy zrozumiesz, że to cudowne jest po prostu być, nie mieć. Masz tylko te rzeczy, właściwie potrzebne są ci tylko te rzeczy, które są twoimi narzędziami. Potrzebujesz narzędzi, żeby być kreatywnym, żeby tworzyć tutaj w tej rzeczywistości. Jesteś mechanikiem, potrzebujesz mieć odpowiednie klucze. Ja nakręcam filmy, potrzebuję mieć jakiś aparat, fotel. <laughs> Każdy, kto coś robi, potrzebuje odpowiednich narzędzi. To jest potrzebne. Potrzebujesz też spokojne miejsce, w którym możesz mieszkać. Możesz mieć piękny, wielki pałac. Ale cóż ci z niego, kiedy będzie tam cicho i pusto. Możesz mieszkać w małym, przytulnym domku z osobą, którą kochasz. I będzie ci bardzo przyjemnie i niczego więcej do szczęścia nie będziesz potrzebować.
Tak naprawdę nie potrzebujemy wiele. Nie potrzebujemy tyle jedzenia. Nie potrzebujemy tylu ubrań. Nie potrzebujemy tego wszystkiego. Bo wszystko już jest w nas. Potrzebujemy tylko odkryć siebie. Zobaczyć, kim naprawdę jesteśmy. Zsynchronizować się z tym, co jest piękne. I to piękne stanie się wokół nas. Niech tak będzie. Na tym polega moc. Właściwie ta supermoc, którą Ty też w sobie masz. Bo nikt nigdy tego ci nie zabierze. Tylko ty sama możesz to utracić. Cudowna istoto. Jesteś cudowną istotą. W swoim wnętrzu. Może nie widzisz w lustrze cudownej istoty. Może czujesz na sobie ciężar różnych czynów, słów. Teraz nadchodzi taki czas zmian, czas oczyszczenia. Wyobraź sobie, że to wszystko jest taką skorupą wokół ciebie. Skorupą, która cię blokowała. Teraz możesz przebić tą skorupę i wydostać się na zewnątrz, jak kurczątko. <laughs> Możesz się wykluć. Możesz mieć nowe życie. To jest ten czas. Dziękuję.
Czas już na to, teraz obudź się. Rozkołysz noc, rozbujaj dzień. Taka sama już.